B M W Dynamic Xenon, czyli skrętne przednie reflektory. W większości naszych samochodów wiecie, że to nie działa, prawda? Już Wam pokażę, gdzie jest przyczyna i w sumie jak też to stwierdzicie, że to nie działa. Jeżeli dacie sobie samochód na zapłon, czy też go tam zapalicie, załóżmy, że zapalicie, dajecie sobie to pokrętło na auto i wtedy miga Wam ta zielona kontrolka. Teraz ona ani nie świeci, ani nie miga. No nie miga, bo jest naprawione, a nie świeci, bo jest zbyt jasno. Zaraz Wam pokażę, jak będzie ciemno, to się zapali. No i tak, jeżeli Wam miga, to nie działa Wam to, te, nie działa Wam funkcja skrętnych reflektorów, prawdopodobnie także nie działa poziomowanie. No i można szukać bezpieczniki. Prawdopodobnie ja to posprawdzałem wszystko. Bezpieczniki są tutaj i w schowku, i także w, w bagażniku. Ale jeszcze osobiście nigdy się nie spotkałem, czy rozmawiałem z ludźmi, żeby problem był faktycznie w bezpieczniku. Praktycznie w każdym przypadku awarii ulega moduł A H L. I teraz tak, ja znalazłem sobie firmę, która regeneruje te sterowniki za sto dwadzieścia złotych. Wysyłacie sobie do nich, nazywają się, nazywa się lub nas nazywają Autokodowanie Toruń, spokojnie możecie dzwonić. Czas realizacji myślę, że petarda. Ja nadałem sobie paczkę w paczkomacie w niedzielę, więc została odebrana w poniedziałek. Zapewne we wtorek trafiła do osoby wykonującej naprawę. W czwartek odebrałem już sprawny moduł. No i gdzie on jest? Słuchajcie, tutaj mam zaślepkę od spodu. Część z Was prawdopodobnie będzie mieć tutaj lampki i ten moduł A H L znajduje się dokładnie pod tym plastikiem. Spójrzcie, mamy, jak dobrze pamiętam, cztery śruby, tak. Pierwsza, druga, trzecia i tam jest czwarta. Odkręcamy wszystkie te śruby. Jak dobrze pamiętam, wycofujemy do tyłu trochę ten moduł, tak, znaczy ten plastik. Potem go znów ciągniemy do przodu, bo on ma zaskoczki z przodu, zaskoczki z tyłu. I jest to dokładnie ten moduł, jak dobrze widzę, tak. Ten z niebieską wtyczką. No i spójrzcie, wypinamy sobie z niego wtyczkę albo rozchylamy palcem tą tutaj taką blokadę. Wychodzi na ten moduł, wyciągamy go, wysyłamy. Możecie sobie zobaczyć na necie, które bezpieczniki są odpowiedzialne za te moduły, ale tak jak podkreślam, ja jeszcze nigdy nie usłyszałem, żeby komukolwiek faktycznie spalił się bezpiecznik. Praktycznie zawsze jest moduł w tym, w tym sterowniku. Auto, kodowanie Toruń, ja jak najbardziej polecam, jestem bardzo zadowolony. No i teraz wjedziemy sobie jeszcze do ciemnego, pokazać, że to na pewno działa. No i wracamy, jest na auto, ja wjeżdżam do ciemniejszego miejsca, nie przełączam oczywiście niczego. No zaraz zobaczymy, jest. Zapaliło się, tak. Nie wiem, czy będzie widać teraz efekt skrętnych reflektorów, może spójrzmy na tą deskę tam. Widać. No i może jeszcze raz w drugą stronę, wrzucimy sobie wsteczny, wycofamy kawałek. O, już powinno być światło. Dajmy temu chwilę. Jest. Dzięki.